Siemanko, z tej strony Wiktor, już dzisiaj sobie nagramy film z Minecrafta. Nie zapomnij dać lajka, suba oraz dzwoneczka, żeby nie przegapić żadnych filmów. Pozdro, zapraszam na film. Siemanko, z tej strony Wiktor, już dzisiaj sobie nagramy film z, z Robl- znaczy Minecrafta. Nie zapomnij dać lajka, suba oraz dzwoneczka, żeby nie przegapić żadnych filmów. A my już zaczynamy. Przed odcinkiem zrobiłem taką oto bazę. Taką oto bazę. O, no i my sobie wyjdziemy z bazy. Jeszcze wam pokażę domek, który również sam zbudowałem. Myślałam, że to... Aha, w domu ktoś jest. Dobra, bo tu jest pszenica. Ej, ja nie wiem, ale mi chyba nasiona jeszcze wypadły. Chociaż nie jestem pewny. Tak, nasiona tu mam. Mhm, dobra. Zjemy arbuzika. Tu jest taka domowa baza jakby. O, domowa baza. Zobaczcie, ile mam nasion. To jest waszym zdaniem normalne, że tyle nasion mam? Nie wiem, po co mi nawet tyle nasion. Ale, no dobra, niech tyle będzie. Nie wnikam, po co mi tyle nasion. Ale niech już będzie tyle. Wyjdziemy z skrzynki. Takiej malutkiej skrzyneczki. Nie jest ona za duża, nie jest ona za mała. Jest sam raz. Łóżko. Łóżeczko, hop, hop. Hop. Hopa, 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 hopa. Hop. Po co mi ten piec? Dobra, będę miał dwa. Będzie na farta. Czekajcie, bo mi crafting zjadłem albo zostawiłem gdzieś, nie pamiętam. Tutaj położymy. Koło łóżeczka i koło tych piecyków. O, golem. Moja reakcja. O, golem. Czekajcie, biegniemy szybko po te. A nie, tu mam bloki. Dobra, ziemia wystarczy. Co ja robię w swoim życiu? Dlaczego ja ziemię się podbudowuję? E, na rola. Zaatakowałem go? A nie, innym przyciskiem myszy. Nie! Aj! Mm, czemu ja się w bazie ta ile... A, dobra, mam tu spawna.
A i tak jest bliżej. Ech, rzeczy mi tyle mogło poginąć przez te wszystkie zginięcia. O, dawaj to. To też. Jezus, czemu to jest tyle rzeczy? Dobra, wszystko. No i co, golemiarzu? No chodź tu, bijemy się. No dawaj, a? No jesteś taki hojny? To dawaj. No ale, no dawaj, hojny. Hojny golemie, dawaj, bijemy się. No dawaj, zaatakuj mnie, kurde. No atakuj, dawaj, dawaj. Oczywiście gram na jednoosobowym. Wi- y, ogólnie. Świat się nazywa Wiktorowo. Fajny jest to świat. O, dobra, żelazko do kolekcji. Ile tego mam? Pięć, okej. Fajne. Ech, film z takie boki na kanale pojawi się za ileś dni. Nie wiem nawet kiedy, ale może się pojawi. Potem te drzwi otwieracie i wychodzicie jeszcze mi z tego domu. Nieważne. Eee... Strzały się robi z takich rzeczy? Ja to mam! Nie, tylko pióra nie mam. Z czego to jest piórko? Dobra, lecimy. A z czego to, to ja robiłem? Chciałem? Widzowie, co ja chciałem robić? Jestem tak zmęczony, że nawet nie pamiętam co. A, strzały. A, po co mi strzały, jeżeli ja nawet łuku nie mam? Z czego się robi łuk? Łuk. U. U. Co to jest łuk? O nie. Łuk. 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 Oj. No nie no widzowie, kusza mnie znajduje, ale łuku mi nie chce znaleźć. Nie ma łuku, serio. Marni te ludzie. Naprawdę nie umiem porządnej gry zrobić. Faktycznie nie ma łuku. Nieważne, nie wnikam. A co wy sobie w moim domu, kurde, jakieś zebranie robicie? Gdzie są nogawki? Spadać. Czemu mój golem tu jest?
Golemiarz! Golem! Ja cię nie potrzebowałem w domu. Chodź tu. Co ja zrobiłem? Chodź tu. Mogę, mogę? Mogę. Zabijamy kolejnego golema. Mówię, na tej wiosce akurat jakiego ja mam. To jest bardzo dużo tych golemiarzów. Golemiarzów. Y bardzo spoko są. Tylko no bo nie, miałam nogawki jeszcze. Skórzane. Dobra, mniejsza z tym. Golemiarzu, bo zabrałeś mi tamten. Zrobię ci tutaj u, tam ripułę. Nie no, cmentarzysko zobaczysz. Zabrał mi buty. Tak na ten grób. Jup. Proszę. Mam. Dobra, zabieramy. No żart. Dlaczego? Dlaczego? Widzowie, dlaczego? Powiedzcie mi. Muszę? Ja muszę mieć siekierę. Bo drewno muszę skopać. Bo brzydko to się tu prezentuje. Co ja miałam zrobić, widzowie? A, ripówę. No to robimy teraz. Na tym odcinku. Tu będzie ripuwa jego. O nie, to jest złe, co ja teraz robię. Dobra, masz tą zimę. A nawet nie chcę wylecieć. No to ripuwa w końcu. Ripuwa. No i gites. Patrzcie, tu będzie taka ripuwa, będzie miał krzyż z dirta. Tum, tum. Chyba mam wystarczająco na tabliczki. T, A, B. Mam. Mam świerkowe deski. Nie, to nie są świerkowe. Akacjowe, nieważne. Siup. Golem. Ukradł mi buty. I jesteś u mnie popamiętany na tej wiosce.
Nie wiem, który golem mogłem tam napisać, ale nie wiem, ile ja już zabiłem golemów. Bardzo dużo na pewno. Dobra, żeby ci było miło. Proszę, masz kwiatuszki i będziesz tu miał ripówkę. Tak zwaną ripówkę. A ja tam crafting, crafting zostawiłem? Nie mam. Czy mam, ale nie wiem gdzie. Nieważne, na razie. Teraz idź spać na moim białym łóżeczku z dirtem. Bo dir, o. Kwiatki by mi się przydały. Nie ma ich na wiosce. Przepraszam, muszę. Ja po prostu musiałem. Musiłem. Barwnik, barwnik, Wiktor, Wiktor, barwnik. Siup, czerwone łóżko będzie. Będzie takie oto piękne łóżko. No. No i będzie. Mamy czerwone łóżeczko. Jak, jak czerwony przycisk subskrybuj. Ale on musi się zmienić. No taki piękny szary. A wiecie, z czym mi się kojarzy ten kamień? Z tą piosenką Babka kamień, babka kamień. Naprawdę, to mi się kojarzy z tym właśnie kamieniem. Chodź tu. Czemu mi się to zmieniło na bruk? Nieprzepalony? Dobra, mniejsza. Tyle przepalałem te bruki. A, nieważne. O, zobacz. Tajna baza. I wchodzimy do bazy. Fajnie. Dobra. Nasiona do nasion. Nie. Bloki do bloków. Żwir do swoich ziomalów. Dirciol tu. Drewno tu, bo drewno to moje życie. Jakbym drewno stracił, to on się załamał. Co jest? Patrzcie, ile tego drewna mam. Mało się wydaje. Ale jak dla mnie to jest dużo. E, mam plan, ale to taki głupi plan. Chodźmy do tego ripa się wróćmy, golema. Lecimy do rybka. Znaczy to nie jest głupi plan, ale fajny. Chodźcie, tam jest ripówka.
Dobra, no i fajny pomysł. Fajny bardzo. Jeżeli ktoś jeszcze tego nie wiedział, bo za szybko to pisałem. Znaczy, no nie tak szybko, żeby każdy mógł poczytać, no to sobie przeczytajcie. A kto ogląda ten film i komuś się nie chce czytać, to przeczytam. Golem ukradł mi buty. Jeszcze bym mógł napisać co innego. Tu leży golem. Golem. Złodziej. Tu leży golem. Złodziej. No bo jest złodziejem. No bo ukradł mi to, co widzicie tu. Czekaj. Mm, dobra. Zaczekajcie. Ja, ja już obczaiłem, jak to postawić. Chodź tu. Chyba obczaiłem. No bo to nie, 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 bo ten dzwon mi po prostu nie działał. O, teraz działa. Tak się kładzie dzwony, no widzowie. Kto nie wiedział, gdzieś miał laga? Stawia się tu. Obok drzwi. Oraz tu drzwi masz głębiej, a dzwon tu. Halo. Oszukista, nie działa mi teraz. Czekaj. Aha. Tak. Trzeba podchodzić tak. Do dzwonów. A nie tak, bo tak nie działają. Tu działają. Tu nie działają i tu działają. Bomba fantastic. Chodź tu. Idziemy. Mów. Ja tu golema zabijałem. A tu tyle golemów zabijałem, że sobie nie wyobrażać. Dobra, drewienko skopimy, bo drewno to moje życie, jak mówiłem. Bez drewna u mnie na wiosce się nie da żyć. A tym bardziej, jeżeli to ma być moja wioska, to się nie da. Niestety nie da się. Ja tego nie widziałem? Widziałem, dobra. A, i w jakiejś jednej skrzynce jest open, y, zepsuty ten domek. To tam znalazłem ten, ale jest cały zepsuty.
O, muczki, muczki, muczki. Mam jedną pszenicę tylko. Muci, mucieczki, chodźcie muczki, muczki, muczki. Chodźcie do przyjaciół, muczki, chodźcie. Chodźcie, później was nakarmię. Będziecie mnie... O nie. Chodźcie, muczki, muczki. Chodźcie, muczki. Każdy, kto był zagubiony, do mu- mnie muczki. Mućka. Do mnie. I do przyjaciół zapraszam. Te dwie muczki, trzy nawet. Do przyjaciół. Powiedziałem do przyjaciół. Takiego wielkiego domu. Raczej ja takiego wielkiego domu nie mam X D. Oka... Po kolei powiedziałem. A, nie da się iść. Spadaj! Nie, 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 on tak spadaj do mnie. Chodźcie no! Krowy! Każdy już tam zostaje. A ty na pasztet zaraz będziesz. A ty na pasztet zaraz będziesz, powiedziałem. O mój Boże, Boże, Boże. O, właśnie tu znalazłem emeraldy w tej oto pięknej skrzynce. Bambusy. Bambusy, bambusy potrzebuję ogólnie. Bambus, bambus, bambusy. O Jezus, co ja robię? Trochę tak się wydarłem. Ściszyć się trochę muszę. Muszę. Jezus, się wystraszyłem golem. To to jest gładki kamień? Co tu widzowie jest? Czemu ja nie byłem tutaj? Gładki kamień. Czemu ja nie byłem tam, gdzie gładki kamień? Powiedz mi ktoś to. A, nikt mi nie powie, bo nikt nie chce. Napiszcie w komentarzu Essa, jeżeli gracie w Minecrafta. A to masz gówno. Ty też nic. Dobra, dawać coś za darmo, albo siekierą was ubiję, rozumiecie? Golem się u mnie zrespawnił. Spadaj no! No!
Idź! No. Spadasz. No i zobaczysz zaraz. Chcesz jaki hop do przodu? Ja cię! Nie mam nic! Stop! Hmm. Help! Widzowie, help! Helpuj te rzeczy, błagam, no. Emerald. Nie! Mm, widzowie, widzowie, widzowie. Jaki przypał, ale mam przypał. Dlaczego ja to atakowałem? To zwierzę głupie! Spadaj ode mnie. Tu. Kurde no. Ja cię! Jestem zdenerwowany. Widzowie, jestem zdenerwowany, to niedobrze. Nie. Mm, tylko siekierka mi jest potrzebna, widzowie, widzowie. Biegnij! Dzięki. Pomogłeś mi nawet. A, ale fart! Nie! Ja cię nie chciałem atakować! Masz downa? Masz downa? Pytam cię. Nie! Masz zaraz miecza dostaniesz. Jak to wyjdę z tej wioski? Ze... No masz miecza albo z kilofa zaraz. Byle co będę miał. Idź. No i jestem. Dziękuję, podziękujesz mi bardzo. I ty też zaraz podziękuję. Zabijasz mi kilka razy, zaraz dostaniesz do grobu. Będzie bardzo fajnie tam. Będziesz leżał z kolegą. A będzie rodzinka tam leżeć. Dziękuję. Ja nie chcę. Ja chcę żyć, widzowie, ja chcę żyć. Ja tylko chciałem żyć. Się darłem. Bo ja chciałem żyć jeszcze. Życie było takie piękne. On mnie zabił. Życie było takie piękne. Kładziemy się tutaj do byle jakiego domku. Musimy się na pewno wyspać. Bo jutro, znaczy jutro w Minecrafcie wielki dzień. Właśnie teraz lecimy szukać żelaza. A tamten golem to mnie popamięta. Jeszcze go tu zapiszę.
Golem numer numer, a nie nymy, nyry, numer dwa zabijał ja cię zabijał mnie kilka, nie da się, kilka razy. Papa rip. Rip dla was. Jest, zmieściło się wszystko. No i lecicie do ripa. Do nieba albo do pikła. Niestety pikło, mam nadzieję. A więc widzowie, widzimy się już jutro na kanale. Jak to wstawię, widzimy się jutro na kanale. Bajo. I co? Siemanko, z tej strony Wiktor, już dzisiaj sobie nagramy film z Minecrafta. Nie zapomnij dać lajka, suba oraz dzwoneczka, żeby nie przegapić żadnych filmów. Pozdro, zapraszam na film.